Witam. Dzisiaj trochę zacząłem się w innym miejscu. Zostało mi tylko pół kilometra cardio. Już jest po 6. Kurwa, zmęczony jestem jak nie wiem co. Ale ciśniemy dalej. 2 tygodnie dzisiaj. Dzisiaj zostają 2 tygodnie do zawodów. Także już końcóweczka. Waga aktualnie stanęła w miejscu. Zobaczymy, jaka dzisiaj, znaczy aktualnie, ostatnie 3 dni stała w miejscu. Zobaczymy, co dzisiaj pokażę. No i co? 500 metrów mi zostało do końca cardio. Idę na śniadanko. Pokażę śniadanko. Jeszcze nie wiem, co będę jadł. Myślałem nad tą szakszuką, ale mi się skończyły pomidory. Kolaż. Kurwa, coraz lepiej mi idzie. Nie chowam telefonu, jak ktoś jedzie. Jest postęp. Śmigam, końcóweczka i widzimy się na śniadaniu. Yo. 5 kilosków, godzinka. Jazda. No i tak, po cardio. 14 czerwca, 2 tygodnie do zawodów. Na śniadanko. <laughs> Nudne śniadanie, ale jakoś dzisiaj miałem ochotę na takie właśnie jałowe. No nie jałowe, bo to jest doprawione, smaczne, ale takie nudne śniadanko, czyli 300 gram białek jaj, 2 całe jajka, na to keczupik, obok pomidor jeden cały duży, 220 gram, 70 gram ogórka, na to wegeta, cynamon, oregano, nie oregano, tylko bazylia, kurwa cynamon, czosnek, wegeta, bazylia, ocet balsamiczny, no i zestaw apteczny, standardowy i kreatynka. Wcinam i widzimy się w pracy. Nara. Witam wszystkich zgromadzonych. <laughs> Tekścik bazowy na powitanie. Po pracy, godzina 16:10. Jedziemy na trening. W repertuarze mamy push 2, czyli zaczynamy od wyprostów nóg na czworogłowy, później hantelki, skos, później dipy i inne takie przyjemności, przyjemne rzeczy, przyjemne ćwiczenia. Akurat bardzo fajny trening, lubię ten trening. Wszystkie treningi lubię tak naprawdę, ale ten jest taki wyjątkowo fajny.
Czy coś ciekawego mam do powiedzenia? Jak zwykle nie. Także jadę na trening i widzimy się na przebitkach i po treningu może mi coś przyjdzie do głowy, a może jakiś komentarz, bo napływają komentarze z poprzedniego filmu, mnie nakłoni do dalszych przemyśleń i zainspiruje, żeby coś mądrego powiedzieć. Dobra, mądrego nie, ale coś powiedzieć. Nara.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga, move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stats in the place that's shown. A lot of niggas tell me that I never really own. Track, track to the place, back, back, nigga. Tell me that I'm like a nigga, but my flow sicker. Calling, calling, calling. I'm calling, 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 calling. Shit. Yeah. Dressed like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth, no plot. Fuck a whack brand, no talk, no spot. Chase all day to the thoughts in the back with my niggas fuck bitches in the back of the cab. Claim riches, but a nigga been whack. Never talk, boy, with your fake ass stack. Cash, cash, talking about cash, cash, nigga. When I throw that shade, catch, catch, nigga. Last time when I talk to a man, well shit. Run quick, slash, slash for the neck, nigga. No, I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my back. Bitch, don't cry, just move that tag. That's trash, thought I never really say this. Call my music on my ex-bitch playlist. Bitches say 613, that's the greatest. But I never see no niggas ever famous. Facts boy, black boy, trash boy, trash boy. 10 fake babe, hoodies, face ass boy. No, I tell these niggas that Never do shit, but my thoughts never sit, so I'm never not slick. Nigga, nigga, watch me leave this place you stay. Think about the fault you made. Change the fucking shit you say. I may be back another day.
From the north side.
Witam. W domu po treningu. Po treningu się nie odpaliłem, bo mi się nie chciało, szczerze powiedziawszy, i nie miałem baterii w telefonie. Już padł. Także jestem teraz. Pojawiają się pytania odnośnie pomiarów, ale tym razem na masie, w szczycie masy, jakie były pomiary. Także też wrzucę porównanie dzisiejszych wymiarów, no dzisiejszych, ostatnich wymiarów i z tych szczytu masy dla ciekawych. Co, jestem w trakcie robienia jedzonka, dopiero w zasadzie zaczynam. Dzisiejszy ostatni posiłek potreningowy to będzie jakaś breja kolejna, bo ostatnio jem na kolację sałatki. Ostatnie 2 dni jadłem, więc sobie zrobię coś na słodko. Na pewno będzie twarożek, chudziutki, paczka, serek wiejski, paczka, albo pół paczki i serek proteinowy, zobaczymy. Jakiś bananek do tego wleci na pewno, borówki może mrożone. Zobaczymy, jeszcze nie mam pomysłu, ale wiem, że coś na pewno słodkiego. Także będę to składał. Jak będzie złożone, kurwa, jakie słońce. Jak będzie złożone, to pokażę, jak wcinam. Dobra, wymyśliłem. Także bazą posiłku jest 40 gram płatków owsianych, zrobionych już w mikrofali. Do tego będzie banan, 75 gram, 130 gram jabłka, 13 gram masła orzechowego, paczka twarogu, serek wiejski, chyba cały, <laughs> kurwa nie pamiętam, cały, i troszkę serka proteinowego. To wszystko w jedność. I wyjdzie nam, podejrzewam, że kolejny piękny instagramowy posiłek. Ale to nie ma wyglądać, to ma smakować i być pożywne.
Co chciałem powiedzieć jeszcze, bo pojawia się w sumie kilka pytań, nie sporo, bo dużo osób nie komentuje, ale coraz więcej. Także też zauważyłem, że jak mówię o tym w komentarzach, to coraz więcej osób komentuje, także też bardzo dziękuję i zapraszam do komentowania. Pojawiały się komentarze, dlaczego w ogóle startuję, dlaczego tak wcześnie startuję. To będą moje drugie zawody. Aktualnie mam 22 lata, rocznikowo 23. Pierwsze zawody miałem 2 lata temu. I ktoś zapyta, dlaczego tak wcześnie, w takim wieku, gdzie tej masy mięśniowej nie ma dużo. Bo przypominam, jest to naturalna kulturystyka, więc to jest waga kogucia. A więc tak, jak nazwa kanału wskazuje, nie wzięła się ona znikąd. Zawsze byłem grubaskiem. Pewnego dnia byłem grubaskiem, który ćwiczył, dużo ćwiczył, szczerze powiedziawszy, no ale jednak grubaskiem. Micha pozostawiała dużo do życzenia, to ćwiczenie też zostawiało dużo do życzenia. Pewnego dnia zobaczyłem swoją fotę, gdzie na tej focie ważyłem 106 kilo. No i otworzyły mi się trochę klapki na oczach. I powiedziałem, dobra, robimy coś ze sobą. No i poszło 10 kilo, 15 kilo. I jak poszło 15 kilo, to któryś kumpel z siłowni rzucił pomysł, a może byś wystartował. Tak totalnie żartobliwie. No i urodził się taki chory pomysł w głowie, że takim udowodnieniem sobie, że kurwa zrobiłeś coś, będzie wystartować w Sopocie. Także łącznie od rozpoczęcia, można powiedzieć, przygody z utratą wagi do samego dnia zawodów zrzuciłem 34 kilo. Także no trochę balastu z siebie zrzuciłem. Tydzień przed zawodami jestem osobą, która za bardzo nie odpuszcza. Zwłaszcza jak sobie postawi jakiś cel, no to leci do końca. Tydzień przed zawodami mówiłem sam do siebie, kurwa, nigdy więcej. Nigdy więcej, dlaczego ja sobie to robię? Człowiek, przygotowując się do zawodów, po pierwsze jest w tak tragicznym stanie psychicznym i fizycznym, <laughs> że no była katorga.
Więc, skoro tak mówiłem, to pytanie, co ja tu robię dzisiaj? A więc tak. Zszedłem ze sceny po pierwszym wywołaniu i mówię, kurwa, chcę to robić. No, już wiedziałem, że będę startował, więc pojawił się plan, że 2 lata na rozbudowę. Wiadomo, że w 2 lata się dużo nie rozbuduje, ale 2 lata dlatego, że startuję w kategorii juniorskiej do 75 kg. Kategoria juniorska to jest 23 lata rocznikowo. Ja rocznikowo w tym momencie mam 23 lata. Także jest to ostatni rok, kiedy mogę startować w juniorach. Stąd też wybór, żeby startować w tym roku, a nie za rok czy za 2 lata. Podejrzewam, że za 2 lata też będę startował. Bo zakochałem się w tym sporcie i jest coś w tym jednym dniu, że naprawdę no warto to robić. Poświęcić te kilka miesięcy katorżniczej pracy na ten jeden dzień. Także mam nadzieję, że pokrótce wyjaśniłem co, jak, dlaczego, po co ja to robię. Robię jedzonko dalej i widzimy się na kanapie, jak będę to wcinał. Nara. Dla fanów Kocura. Powiedz coś do kamery, co? Nie? No dobra, to wcinaj. Tak to się prezentuje. Nie wygląda to najlepiej, ale smaczne jest. Wrzucam makroskładniki na ekran i fajna rzecz. Kumpel z pracy pożyczył mi spodnie do masażu, także wskakuję w spodnie do masażu, odpalam sobie masaż godzinkę <laughs> i podejrzewam, że usnę w tych gaciach. Ale mega zajebista sprawa, jakby ktoś miał okazję kiedyś, to mega, mega zajebista sprawa. Makro, końcowy rozrachunek. I co? Widzimy się w następnym filmie. Jak ktoś ma jakieś sugestie, jakieś komentarze, pytania, to będę wdzięczny za komentarz. Super, miło mi to się czyta, fajnie mi się to na te komentarze odpowiada, także bardzo dziękuję raz jeszcze. Na razie, yo!
Salt. 0.4 out of 5 stars. I'm gonna finish this biscuit.